Paula się dotlenia. <laughs> Rozmyśla, tyle schudłam.
Muszę się nażreć.
<laughs> Muszę się nażreć. <laughs> I teraz...
Co ja najlepszego zrobiłam?
Ta, po co ja tyle chudłam? Zamorzona. Jak to tak cudownie na chwilkę sobie legnąć. Moim nikczemnym planem jest to, aby ten fragment filmu pojawił się na samym początku. Myślę, że tytuł filmu dzisiejszego vloga jest coś w stylu właśnie, że Paula się ośmieliła powiedzieć wam o tym, że schudła, ale mój nikczemny plan polega na tym, abyście, jeżeli macie pytania odnośnie Pauli odchudzania, to piszcie tutaj na dole w komentarzach. Ja postaram się, bo Paula będzie kilka dni, aby w ostatni dzień, żebyśmy nagrały właśnie film o jej odchudzeniu, o tym, jak ona to zrobiła, na podstawie też waszych pytań, z użyciem waszych pytań. Także trzymajcie kciuki, aby mi się po prostu udało Paulę do tego nakłonić, bo ona <laughs> jeszcze o tym nie wie, więc trzymajcie kciuki, aby za kilka dni, w ostatni dzień, jak będzie Paula jechała do domu, udało mi się ją przekonać, aby nagrać wam ten film. I bardzo serdecznie również, z całego serca zapraszam was do wysłuchania dalszej części filmu. Więc jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało i trzymajcie kciuki, aby mi się udało, albo zmotywujcie ją tam jakoś, żeby chciała nagrać ten film, bo ona absolutnie nie wie o tym fragmencie filmu, który ja teraz mówię, który ja wrzucam, więc zmotywujcie ją, aby wiecie, dodać jej skrzydeł, dodać jej wszystkiego, bo ona jeszcze ma takie obawy, taka jest trochę chwiejna i w ogóle była bardzo chwiejna, żeby to już wyrzucić z siebie i pokazać to światu, no bo to jest nie lada wyczyn, słuchajcie, zrzucić 24 kg. Śmiać mi się chce i to dosłownie, gdzie to trzeba patrzeć, bo ja mam dzisiaj chyba balet wodny w brzuchu, naprawdę, taki mam, ach! <laughs> Nie, dzisiaj mam takie balety, że chyba tańce jakieś odchodzą, no, będzie baletnica. <laughs> Taki balet wodny, że naprawdę o jedy, o jedy. Rysia, co ty taki śpiący dzisiaj? Taki dzień, nie? Taki dzień straszny. A teraz opowiemy, co Bazyl zrobił. Rysia zajął mi miejsce. Słuchajcie, dzisiaj no, koty wyszły tam do tej naszej klateczki, do tej woliery, nie? Sobie siedzą i Paula w pewnym momencie tak krzyczy i mnie woła. Ja mówię, co się stało? Zobaczcie sobie krótki filmik.
Ten dźwięk, ten odgłos to był bazyl. Zanim poleciałam po telefon, bo to akurat nagrywałam tam ten dźwięk, to ujadanie takie, to był bazyl. A ten kot, który przyszedł za Chiny Ludowe, nie wiem kto to jest. Słuchajcie, czerwona obróżka. Piękny, ładny, zadbany, fajny kotek. Wiem, że tam strasznie widać, bo ja z okna po prostu nagrywam pod światło, dlatego jest tak ciemniej to niestety. I zanim doleciałam do telefonu, zanim nagrałam, to takie były odgłosy, że po prostu myślałam, że bazyl to za chwilę sobie gardło zedrze, nie? No i ja wiem, to jest, wiecie, obrona rewiru i tak dalej. I ja nieraz już słyszałam takie ujadanie, także dla mnie to nie jest dziwne, nie? Tylko śmiać mi się chce. Jaki bazyl to jest, słuchajcie, ochroniarz. No tak broni swojego, że no nieważne, niech się wali, pali, on będzie stał murem za wszystkimi, za wszystkimi. No bazyl jest bardzo taki obronny, ale kotek fajny, słuchajcie, nie wiem kogo to jest ten kotek, naprawdę. Obróżka taka dostojna, czerwoniutka, taki ładniutki, wiecie, wyczesany, zadbany. Konkurent, może do Malwiny startuje. Rysia, co robisz z Paulą? <laughs> Spojrzał się, chyba masz odpowiedzieć. Weszliśmy do góry, się śmiałam, że spędzimy tutaj pół dnia, bo pokazywałam Pauli wszystko, co jest dla Laurki, bo chciała sobie pooglądać, wiecie jak to jest, nie? <laughs> I teraz tak, dziękujemy bardzo serdecznie, to znaczy ja w imieniu Pauli, to znaczy Paula tu jeszcze ogląda z jednej strony i będzie hałasować i zezwoliła mi na powiedzenie paru rzeczy. I dziękujemy bardzo serdecznie, bo Paula na Instagramie, jeżeli ktoś nie obserwuje, teraz wrzucę też zdjęcia, wrzuciła zdjęcia, bo stwierdziła, że to jest ten impuls i ona chce się odważyć już i chce wrzucić zdjęcie, jak schudła. Paula ogólnie schudła 24 kg, ale nie chcę jeszcze powiedzieć, ile ważyła, ile waży, jeszcze długa droga przed nią, więc no po prostu tyle. I dziękujemy serdecznie za wszystkie komentarze, za wszystkie gratulacje, bo było tego po prostu mnóstwo. Paula nie spała do 2:00 w nocy, jak wrzuciła zdjęcie. <laughs> Także jak wrzuci następne, to chyba nie będzie spała 2 tygodnie, bo taka emocja ją wzięła. To jest to, co my wspominałyśmy już w filmie. Nie ma żadnej filozofii i jedyne, co Paula robi, to po prostu mniej żreć i się ruszać. I taka jest odpowiedź na to wszystko, jak można schudnąć. Prawda? O, no zostaw. Jak ci się podobają rzeczy?
Ładne.
Ładne. Dużo, nie?
Sama bym sobie kupiła takie.
Nie, ale niektóre Paula się śmiała, że bardzo ładne, no. Nie no, ale co do schudnięcia, no to ja powiem tak, no. Ja wiem, co to znaczy schudnąć i czuć się dobrze, I też masz lepsze samopoczucie?
No ja.
No jaha. <laughs> Nie, no bo to jest niesamowite, nie? No powiedz, jak nawet patrzysz w lustro, no nie wiem.
Ile ja mam siły, człowieku, ja bym góry tu przeniosła.
No, no, nie męczysz się tak szybko, nie wiem, czy też tak miałaś, że te...
Pewnie. Spać się nie chce.
No, no, to jest prawda, także to ogólnie nie tylko tyle, co, no, nie tylko tyle, co ten, ale człowiek tak jakby pewności siebie nabiera, o.
Się nie pocisz. No ja.
Nie? Takie, no. Także to jest, no, niesamowite. Także Paula będzie gotowa, to wam opowie, ale podejrzewam, że żadnej filozofii też nie, znaczy podejrzewam, ja wiem, <laughs> żadnej filozofii też nie będzie w tym, ale
No operację sobie nie zrobiłam, no to.
no nie, no ja se zrobiłam. No, ja nieraz w komentarzu miałam, że miałam operację, no.
Tak? Kiedy?
No nie wiesz?
<laughs>
Tylko że jestem ewenementem, bo nie mam żadnej blizny. <laughs> No, ja już nieraz miałam.
Bo to przez uszy wyciągali ci
Ej, no czujesz, ja nagrywam i tu w podglądzie się odbijasz ty w szybie i on wyostrza twoją twarz, a nie moją. <laughs> Bo tak schudłaś. Mówi, ale ładna, biorę ją.
szpila.
Szpila. No Paula, ale to muszę powiedzieć. Paula zrobiła sobie hashtag, jak tam schudła, nie? I ona do mnie tak wrzuca te zdjęcia na Instagramie i mówi tak, jakie tam hasztagi można wrzucić, nie? A ja tam jej mówię, no dieta, odchudzanie, schudłam i tak dalej. No wiecie, takie ten, nie? A Paula tak, szpilka. <laughs>
No bo jestem szpilką.
No bo ja jestem szpilką.
<laughs> Nie no, nie jestem.
No także tyle. Czy ty preferujesz ten obiad, co mówiłam, czy co innego, czy co?
Ja nie wiem, czy przed obiadem, czy po obiedzie idę z Ewą.
No wiem, jeszcze idziecie na spacer, nie? Przed chwilą zjadłyśmy obiad, po prostu sos, przesmażyłyśmy warzywa, podoprawiałam je tam, znalazłam halloumi w lodówce, dałyśmy pomidora, ogórka, no i to zawinięte w placek tortilli na grilla na chwilę. I Dawid też dzisiaj takie cuda je, mamy tego więcej, więc mamy na obiad i na kolację. I chciałam coś powiedzieć na temat odnośnie Pauli schudnięcia, to po prostu żebyście nie spodziewali się, że Paula wam powie coś nadzwyczajnego, czego nie wiecie. Paula wam, to, zresztą już mówiłyśmy kilka razy w filmie, w skrócie po prostu, mniej żreć i się ruszać. I taka jest szczera prawda, więc nie oczekujcie przypadkiem, że dostaniecie jakiś, nie wiem, nazwę leku, czy nazwę czegoś, żeby schudnąć. Nie, bo takie rzeczy nie istnieją. Po prostu jest silna wola, wytrwałość, ogromna wytrwałość i ogromna silna wola walki z samym sobą i po prostu ruszanie się. No to jest cała filozofia, więc żeby ktoś się nie rozczarował, że nie wiadomo co tutaj będzie, a tak samo u mnie, no. I musicie jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, tej, którą do <laughs> zwymiotowania powtarzam od samego początku istnienia mojego kanału. To, że działa coś na kogoś, nie oznacza, że będzie działało na wszystkich.
Bo to, co Paula Wam opowie, to jest tak samo jak ja Wam opowiedziałam historia mojego odchudzania, w sensie na moim własnym organizmie, tak samo na Pauli własnym organizmie. I pamiętajcie, że każdy ma inny styl bycia, życia, każdy może mieć jakieś problemy zdrowotne i my na to wpływu nie mamy, wtedy trzeba udać się do specjalistów i tam zaczerpnąć po prostu porady, jeżeli nie potraficie sobie sami poradzić i musicie o tym pamiętać, że to, że działa coś na kogoś, niestety nie będzie działało też również na wszystkich, ze względu na to, że mamy po prostu różne organizmy, więc musiałam dodać tą <laughs> regułkę. No i dobra, no to w tej chwili na razie kończę tęże dyskusję. Mam nadzieję, że wspólnymi siłami uda mi przekonać Paulę i moim takim planem jeszcze jest, żeby w tym filmie Paula zezwoliła na wrzucenie jakichś zdjęć przed i po, jak jeszcze wyglądała większej ilości zdjęć po prostu, nie? Żebyście mogli sobie mniej więcej zobaczyć, bo to naprawdę jest motywujące, jak się takie <laughs> rzeczy ogląda, no wiem sama po sobie, nie? W końcu się śmieję, że jestem mistrzem odchudzania. No bo jakby nie było, kilka razy w swoim życiu z opałów wyszłam i z tego największego również. Oczywiście nie jestem alfą i omegą i broń Boże, <laughs> nie czuję się jako mistrz, tylko ja wiem, co to znaczy po prostu walczyć ze samym sobą, za samą sobą, żeby schudnąć. Ja wiem, ja to rozumiem. Zjadłam ogóreczka małosolnego i jak widzicie, Pauli nie ma, nie dlatego, że dzisiaj nie chce występować, ale <laughs> tak jak wam mówiłam, Paula przyjechała tutaj w jakimś celu w ogóle. I co wam mogę powiedzieć, to tyle, że zastanawiałam się nad tym hashtagiem szpilka. Tak się śmialiśmy, nabijaliśmy i Paula nie może mieć hashtag szpilka. To musi być szpilka 2020. Ten sportowiec, to jak on miał? Artur Szpilka? Ale co on walczył? Boks? Nie, ja nie wiem. Nie wiem, teraz strzelam, nie wiem. Autentycznie nie wiem. Nie wiem, jak się pomyliłam, to trudno. Niech będzie siara. Jezu, jak mi wywaliło brzuch. <laughs> O matko, strasznie. Więc słuchajcie, trzymajcie kciuki za to, co gadaliśmy, żeby było git majonez i my widzimy się jutro. I dla Pauli dajcie kciuka do góry, to 2 tygodnie nie uśnie, jak zobaczę jakąś większą ilość kciuków. Także to macie na mur beton. Ona wstawiła zdjęcie na Instagram i poszła o 2:00 w nocy spać. Rozumiecie to? <laughs> No. Przeżywa, przeżywa, no co? Ja się wcale nie dziwię, bo to jest coś wspaniałego. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy dzień, za uwagę. Proszę o kciuka do góry w takim razie i widzimy się, moi drodzy, jutro. Cześć!
'Cause I don't need to impress, see, I couldn't care less. 'Cause I need to confess, dear, I couldn't care less what you think about me.